Zaglądał tutaj ostatnio ktoś spoza wioski?
Tak, cała banda obcych przybyła ostatnio od strony wybrzeża.
A oprócz nas?
Od tygodnia nikogo nowego nie widziałem, z wyjątkiem jednego kupca.
Mój brat, z... już z nim rozmawiałem. Liczyłem na to, że może dowiem się czegoś więcej od ciebie.
Przykro mi, chłopcze, ale to wszystko, co wiem.
Powiedz mi więcej o tym kupcu.
Nazywa się Petra i z tego, co wiem, należy do gildii. Sprzedaje różne towary od tkanin i broni, po zioła i przyprawy. W przeciwieństwie do handlarzy z miasta, jej ceny są wyjątkowo atrakcyjne, więc jeśli chcesz zaoszczędzić, powinieneś z nią pogadać.
Gdzie ją znajdę?
Większość czasu spędza tu, w gospodzie. Mówiła coś o braku perspektyw i rychłym powrocie do miasta, ale jeśli się pospieszysz, może ją jeszcze złapiesz.
Dzięki. To wszystko, co chciałem wiedzieć. Hej! Bastian wspominał, że jesteś handlarką i niedawno przybyłaś do wioski.
Zgadza się, co w związku z tym?
Niedawno zaginął mój brat. Nie widziałaś nic podejrzanego?
Porwanie? W Silbach? Przecież tu się nic nie dzieje. To chyba najbardziej nużące miejsce na całej wyspie, a przynajmniej było do tej pory. Przykro mi, chłopcze, ale dopiero co dotarłam do wioski. Byłam zmęczona, więc udałam się prosto do łóżka. Lepiej dokładnie wypytaj tutejszych. Ludzie w wiosce widzą znacznie więcej niż chcą mówić.
Dzięki za radę.
Wróć do mnie za jakiś czas. Może akurat zainteresuje cię coś z moich towarów.
Jakie towary oferujesz?
Aktualnie przeprowadzam małą inwentaryzację moich towarów, ale mogę zaoferować ci ten wspaniały pancerz kolczy. Idealnie nadaje się do walki z wilkami, ścierwojadami, jak i potrafi również ochronić przed ostrzem rozwścieczonej konkurencji.
Hej, ty! Co zamierzasz teraz robić?
To dobre pytanie. Zadaniem rodzica jest troska o swoje dzieci. Nie udało mi się zadbać o jej życie, więc teraz przypilnuję chociażby jej grób nie był zaniedbany. Będę musiał znaleźć sobie jakieś zajęcie, by opłacić wszystkie koszty. Chętnie wróciłbym do handlu, ale nie wiem od czego zacząć.
Słyszałeś coś o włamaniu do Kurta?
Kogo? Kurta? Nie znam nikogo takiego.
Widzę, że dobrze cię tutaj traktują.
Jako stary handlarz mam jeszcze w sobie trochę uroku osobistego. Potrafię coś wynegocjować, ale długo na kredyt nie pożyję. Może to i dobrze.
Mam do ciebie parę pytań.
A ja mam robotę! Żegnam!
Jeśli mi pomożesz, obiecuję pomóc ci w pracy.
Pff, wybij to sobie z głowy! Jeszcze byś tylko naniósł mi więcej błota niż poprzednim razem. A, no mówże, o co chodzi? Byle szybko.
Chodzi o Jorna.
A, gulaszyk się skończył, co? Na kolejną porcję będzie musiał poczekać.
Czyli nic nie wiesz?
Czego miałabym nie wiedzieć?
Mój brat zaginął i wszystko wskazuje na to, że został porwany.
Porwany? A co ja mam z tym wspólnego?
Całe dnie spędzasz w gospodzie. Może słyszałaś ostatnio coś lub kogoś podejrzanego?
Oprócz waszej hordy każdy tutaj jest swój. A nie, czekaj no. Był tu taki jeden ostatnio ze straży. Straszny furiat i wiecznie pijany w sztok. Prawie jak ten wasz Fabio. Ciągle zaczepiał i straszył gości. To w końcu się wkurzyłam, wzięłam miotłę, pogoniłam go stąd, aż się za nim kurzyło.
Wyrzuciłaś strażnika miejskiego z gospody?
Strażnik, nie strażnik, co za różnica? Widzę, że sprawia kłopoty, to nie będę się z nim patyczkować.
Wiesz, w którą stronę poszedł?
Pewnie w kierunku miasta, tam skąd przylazł.
Dzięki za informację.
Tata, a teraz idź już.
Byłaś ostatnio świadkiem czegoś podejrzanego?
A co? Wstąpiłeś do straży, że bierzesz mnie na spytki?
Brat mi zaginął i potrzebuje informacji.
Jorn zaginął? A to ci dopiero. Dam głowę, że ten łajdak Fabio za tym stoi.
Dzięki za radę, pogadam z nim. Hej, ty!
Wiesz coś o zaginięciu Jorna?
Ten łysy mądrala się zgubił?
Wygląda na to, że ktoś go porwał.
I dobrze. Może w końcu dostał od kogoś solidne baty za ciągłe kłapanie dziobem.
Od początku podróży miałeś na pieńku z moim bratem, co czyni cię głównym podejrzanym.
A nawet jeśli, to co mi zrobisz, mały gnojku?
Gadaj co wiesz, albo dam ci nauczkę.
Możesz próbować. Rozgniotę cię jak chrząszcza.
O, o, o. Mm, odłóż broń! Nie jesteś wcale taki głupi, na jakiego wyglądasz.
Lepiej nie próbuj tego po raz drugi. Dość! Nie bij mnie już!
Mów, albo znowu poharatam ci szczękę.
Dla twojej wiadomości nie mam nic wspólnego z porwaniem twojego brata. Zresztą, po co miałbym to robić? Prawda, nigdy go nie lubiłem, ale nie miałem powodu, żeby go porywać.
Hej! Widzę, że cholernie dbasz o swoich towarzyszy.
O czym ty gadasz?
W jaskini na wybrzeżu znalazłem zwłoki Daryla i Maven. Może powiesz mi, co się z nimi stało.
A skąd mam wiedzieć? Gdy opuszczaliśmy jaskinię, jeszcze żyli. Pewnie jakieś zwierzęta ich dopadły. Głupia baba uparła się, że zostanie ze swoim umierającym chłopem.
A ty postanowiłeś zostawić ich na pastwę losu.
A co? Może miałem ją siłą zaciągnąć do wioski? Dałem jej prosty wybór. Mogła iść z nami, ale została z trupem. Tyle na ten temat. Facet przez całą noc przeciekał jak stara łajba. I tak długo by nie pociągnął. Jeśli myślisz, że z ich śmiercią mam coś wspólnego, to musisz być cholernym idiotą.
Co słychać?
Przyszedłeś mnie denerwować.
Jak życie?
Przeszkadzasz mi.
Hej!
Oby to było coś ważnego.
Słyszałeś coś o włamaniu do Kurta?
Włamanie do Kurta? Pierwsze słyszę, ale nie zdziwiłbym się, gdyby stał za tym ktoś z was, obcych. Od czasu, gdy tu się pojawiliście, myślicie, że wszystko wam się należy. Do roboty byście się zabrali, jak porządni ludzie.
Widziałeś gdzieś łysego, umięśnionego faceta?
To jeden z was?
Tak, to mój brat. Zaginął i szukam kogoś, kto by coś wiedział na jego temat.
Zaginął? W tej wsi nic i nikt nie ginie od tak. Znając was, obcych, to pewnie wlazł, gdzie nie powinien był wleźć i podkrada zapasy uczciwym ludziom.
Hej, ty! Wiesz coś o zaginięciu Jorna?
Jorn to ten łysy ze statku. Nic o tym nie wiem. Przez cały czas siedziałem tutaj i grzałem zmarznięte kości.
Hej! Pokaż mi swoje towary. Hej, ty!
Nie ma takiej rzeczy, której...
Czas na mnie. Hej, ty!
Nie ma.
Po... Czas na mnie. Hej!
Pracuję niemal przez cały dzień.
Lepiej zostawię to w spokoju.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Mnie i tak nikt nie słucha.
Nie widzisz, że...
Hej! Przechodził tędy niejaki Jorn?
Kto taki?
Mój brat Jorn jest łysy i mniej więcej mojego wzrostu, ale ma trochę szersze ramiona. Niedawno przybyliśmy do wioski, razem z resztą naszych towarzyszy.
Wszystko jasne. Dlaczego nie kojarzę typa? Jesteście tymi przybłędami, co to żebrzą i szwędają się gdzie popadnie.
Widziałeś go czy nie?
Nie przypominam sobie.
Widziałeś kogoś podejrzanego?
Kolejne pytania? Od pytań robię się spragniony. Masz no coś na przepłukanie gardziołka?
Wielu miastowych odwiedza Silbach?
Zbyt wielu, jak na mój gust. Na szczęście mam polecenie sprawdzać tylko tych, którzy tu włażą, a nie wyłażą.
Skoro sprawdzasz tylko tych, którzy przychodzą do wioski, to skąd wiesz, że mój brat z niej nie wychodził?
A po co mam sobie dokładać roboty? Zresztą im mniej obcych, tym lepiej dla nas.
Proszę, na zdrowie, obyś się zakrztusił.
Piłem lepsze, ale jak na krótką przerwę w pracy, to w sam raz. Zatrzymaj resztę. Nie chcę skończyć jak ten pijaczyna ostatnio.
Jaki pijaczyna?
Niedawno jacyś przejezdni tak tęgo zabalowali, że jednego z nich przez bramę musieli wynosić.
Pamiętasz, jak wyglądali?
Jeden z nich wielki i gruby jak beczka wina, drugi chudy, że prawie tyczkę przypominał, a pośrodku nieszczęśnik, co to najwyraźniej nie umiał sił na zamiary mierzyć. Zawsze powtarzam, nie wlewaj więcej do ust, niż wytrzymać może twój brzuch.
W którą stronę poszli?
Pewnie tam, skąd przyleźli, czyli w kierunku miasta.
Jak wyglądał ten nieszczęśnik?
Myślisz, że pamiętam mordę każdego przybłędy, który się tu zawieruszy? Nie mam pojęcia, jak wyglądał.
To wszystko, co chciałem wiedzieć.
Nareszcie gadasz z sensem.
Hej. Mogę ci zadać kilka pytań?
O co chodzi?
Co wiesz o włamaniu u Kurta?
Niewiele. Właściwie to tylko tyle, co ludzie mówią na polu. Co tu dużo gadać, szkoda faceta. Całe życie żył w spokoju i na stare lata spadła na niego taka tragedia.
Widziałeś lub słyszałeś ostatnio coś niezwykłego?
Cały czas widzę i słyszę coś niezwykłego. Wieści z frontu są coraz gorsze, a ludzie coraz bardziej niespokojni. Trakty są pełne bandytów. Grupa obcych zjawiła się u naszych bram i jeszcze ta przeklęta bestia grasuje gdzieś po okolicy. Jest źle i będzie jeszcze gorzej. Zapamiętaj moje słowa.
Przechodził tędy ostatnio łysy, umięśniony facet? Był mniej więcej mojego wzrostu.
Chłopie, nikt oprócz myśliwych tędy nie chodzi. Większość przyjezdnych korzysta z bramy wschodniej. Zagadaj z Feliksem, to on jej pilnuje.
Dzięki za rozmowę.
Do zobaczenia.
Chłopcze, spadłeś mi prosto z nieba.
O co chodzi?
Nie widzisz, jaki tutaj panuje bałagan? Sama nie dam rady tego wszystkiego posprzątać. A tu jeszcze obiad trzeba przygotować i pola doglądnąć. Wyglądasz na pracowitego chłopaka. Nie chcesz sobie może trochę dorobić?
Mogę spróbować, ale nie znam się zbytnio na gotowaniu ani roli.
Też bym ci nie powierzyła tak odpowiedzialnych zadań. Wystarczy, że weźmiesz miotłę i trochę tu pozamiatasz. Nie trzeba do tego specjalnych umiejętności. Z pewnością sobie poradzisz. A i mi bardzo to pomoże. W ramach wynagrodzenia mogę cię poczęstować moją zupą, zrobioną na warzywach z mojego poletka.
Albo, jeśli jesteś wybredny w kwestii jedzenia, znajdzie się dla ciebie kilka złotych monet. To jak będzie? Pomożesz mi?
Chętnie ci pomogę.
Och, dziękuję! Wiedziałam, że ta zupa cię przekona. Proszę, masz tu miotłę. Przejdź się po domu i dokładnie go pozamiataj. Tylko nie zapomnij o sypialni.
Hej, ty!
O, widzę, że już skończyłeś. Chata od razu wygląda lepiej. Mam nadzieję, że zbytnio się nie zmęczyłeś. Zupa akurat się ugotowała. Będziesz mógł sobie pojeść po pracy.
Nie mogę się doczekać, aż jej spróbuję.
Mam nadzieję, że ci posmakuje. Tylko się nie popasz, jest jeszcze gorąca. Prawie bym zapomniała. Może i teraz podłoga lśni, ale czymś muszę ją utrzymać w tym stanie. Mógłbyś mi ją oddać?
Oczywiście, oto ona.
Wspaniale. Jeszcze raz dziękuję ci za pomoc.
Hej! Przechodził tędy ostatnio Jorn?
To taki?
Facet mniej więcej mojego wzrostu. Łysy, ale trochę bardziej umięśniony. Poznałeś go jakiś czas temu, gdy przybyliśmy do wioski, razem z resztą naszych towarzyszy.
Nie, nie widziałem tu tego przybłędy. Idź zawracać głowę komu innemu.
Słyszałeś coś o włamaniu do Kurta?
Obiło mi się o uszy i chyba domyślam się, czyja to sprawka.
Czyja?
Wasza oczywiście! Dobry człowiek, nie dość, że przyjął was pod swój dach, to jeszcze dostał taką podziękę.
Cześć, nie masz przypadkiem przy sobie nieco sera?
Sera?
Tak, jeden kawałek dla mnie, drugi dla mojego szczura ogonka. Oczywiście, odwdzięczę się.
Oto ser.
Dzięki wielkie!
Ej, ty! Mam do ciebie kilka pytań.
Nie, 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 nie! Nic nie wiem i niczego nie widziałem! Jestem niewinny! Obiecaj, że mnie nie skrzywdzisz. Proszę!
Powoli, czego takiego nie widziałeś?
Ach, to przez tę burzę jestem taki niespokojny. Bardzo nie lubię burzy. Jak mogę ci pomóc?
Dlaczego nie lubisz burzy?
O, bardzo boję się burzy. Gdy słyszę gromy, wydaje mi się, że nadchodzi koniec świata. Kiedyś się nie bałem burzy. Tańczyłem i śpiewałem w deszczu, ale to się skończyło.
Gdzie byłeś podczas burzy?
Wracałem z nad jeziora. Tam, skąd zawsze wracam ze swoimi owcami. Nagle niebo zaczęło płakać i trole zaczęły rzucać kamienie z gór. Łup, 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 łup! Ale dla mnie to było jak muzyka dla uszu. Zacząłem tańczyć i śpiewać. Ludzie nie rozumieli, dlaczego to robiłem. Ale byłem wtedy szczęśliwy.
Co się stało potem?
Chciałem wejść do gospody, ale gospodyni pognała mnie precz. Mówiła, że to nie miejsce dla moich owiec. To poszedłem dalej.
wzdłuż rzeki, skacząc i śpiewając w deszczu, aż doszedłem do chaty koło rzeki. Wtedy zobaczyłem wielkoluda. Był wysoki jak góra, prawie tak wysoki jak ta za nami. Własnym oczom nie wierzyłem w to, co zobaczyłem. Podszedłem bliżej, żebym mógł mu się lepiej przyjrzeć. Ale wtedy poczułem, jak zły człowiek łapie mnie od tyłu i przystawia do szyi coś zimnego. Obiecałem, że za żadne skarby nic nikomu nie powiem i zamierzam dotrzymać słowa.
Oto, mój brat może być w niebezpieczeństwie. Musisz mi powiedzieć, co tam widziałeś. To bardzo ważne.
Zły człowiek mi powiedział, że jeśli pisnę komuś o tym słówko, to zabiję wszystkie moje owce, a ja zaśpiewam po raz ostatni.
Dopilnuję, żeby włos nie spadł z głowy tobie i twoim owcom.
Obiecujesz?
Masz moje słowo.
Ale, ale nie widziałem zbyt wiele. Z chaty koło rzeki słychać było walenie. Łup, łup, łup! Takie jak robią trole. Potem wielkolud wyszedł z kimś ze środka i zniknął w deszczu. Zły człowiek mnie wypuścił, a ja biegłem i biegłem i biegłem, nie oglądając się za siebie. Zamknąłem się w stodole i trząsłem się ze strachu. O wszystko, co wiem.
Dzięki, to mi wystarczy.
Już zawsze będę się bał burzy.